Na razie mam ten pistolet, M P mam.
Nie wiem, gdzie...
Strzelbę mam.
Niżej są.
Okej.
Po schodach wchodzi.
O. Jesteś?
Jestem, jestem. Gdzieś drugi musi być.
Tu jest drugi. Tam na M P lata.
No już, już na M P zapierdala, no.
Leży.
Jeszcze jeden gdzieś tam był.
Był, był. O, a to ty go dobiłeś?
Zabiłem go. Ja pewnie spierdolił, bo M P miał.
Ta, nie, widzę tu kroki ma na dole. Jest. Nie ma osłony, tam jest w rzece. Spierdala.
Spierdala, no.
Sukin syn, chodź tu.
Leży.
Brawo. Jedzie ktoś.
No. Plecy.
Cześć, biją mnie, ale nie ma osłony, leży.
Robimy to? Bierzemy i spierdalamy, czy co?
No tak, no po co tu kiblować? Ktoś wjeżdża.
Wiecie, coś leci. Wiesz, że jeszcze dwóch.
Jeden leży. Muszę przeładować. Leży drugi. Kurwa, porobili trochę.
Na tej wyspie jeszcze bunkier jest chyba, nie? Coś tam, coś tam wiem, że jest.
A ja nie wiem. Mnie budzi we mnie odrazę ta, ta, ta wyspa, nie będę ukrywał. Strach i jakiś... O, walo się. Gdzieś na lodowym.
Możemy podejść kawałek.
Jesteś, jesteś. I tam też są w sumie te hologramy.
Ja powoli idę, bo tego M P też nie mam zbyt dużo.
Dobra, ktoś tu ma M P.
Mam budowę. Dobra, idę.
To ja się chowam. Są tu jacyś. Robię high ground. Robię, ktoś tu chodzi.
Kroki.
Są tu w środku na dole. Kurwa, wybił mnie. Jesteś sam? Podbijam.
No.
Kurwa. Co tu się dzieje? Sam jesteś.
Ciągle latają i jeżdżą. Na katanach.
Kurwa, widać nas, bo mamy koronę.
Tak.
Tu jest.
Ta.
Tu.
Snajper z lewej. Dobra.
Dobra, ciężko tym trafić jak chuj.
To jest, dobra, to jest tylko ten. No, ciężko, na daleko to ciężko.
Dobra, spierdalam, spierdalam z plecy.
O kurwa, nie trafię na szczęście, dobra.
Ale to napierdala.
Kolejne, kolejne.
Tam jest. Tam jest. Za tym drzewem. Nie trafił.
Kurwa, ciężko trafić lata na tym M P jebany.
Wycofaj, wycofaj, wycofaj.
Dobra.
Chodź, chodź w tą stronę.
Dobra, idę, idę.
Tu.
To na dole?
Tak. Kurwa, ja go nie widzę, ale on mnie widzi, nie?
Czaję, czaję. Dostał w głowę, na dole. Spierdala. Kurwa, ciężko.
Nie tą, nie tą potkę.
Uwaga.
O. Ja nie widzę, kurwa, nic.
Spierdalam.
Ja też. Jestem za tobą.
Też piję tą potkę. No wystrzelicie się tam w końcu, kurwa. Mamy krzaka tutaj ciągle.
Mamy górę, jest dobrze. Tu.
Nie widzę.
Bez, bez, pan-, bez pancerza jeden. Gdzieś tam się leją.
Z drugiej strony jeszcze chyba.
Tu.
Na M P lecą.
No, w domku.
Czaj, dawaj do krzaczora, kurwa, bo nie wiem, bo po prostu nie mogę już. Nie ma jak ich skitrać, nie?
Za dużo się... Za dużo się kurwa dzieje.
No. Boże.
Kroki gdzieś. To jest...
Tu jest. Leży. Drugi jest na dole. Pierdalam.
Plecy masz.
Gdzie?
Tu. Tu jest. On się wali tam z kimś.
Widzę. Jestem kurwa w burzy, czekaj. Muszę wypić tę potkę. Zostało... Został jeden został, ostatni. Ja leżę prawie.
Ja też. Wjeżdżam na górę. Spróbuj go jakoś.
Gdzie on jest? Na dole. Brawo, brawo, brawo.
Elegancko.
Ojeju.
Dobry mecz, kurwa, dobry, dobry.
Oj, bardzo dobry. Oj, bardzo dobry mecz, ale no, co, co się nalataliśmy na koniec, coś...
<laughs>
<laughs> To nasze, powiem szczerze.